No, witam, witam. Nie tak dawno, któryś majowy weekend byłem nad jeziorem, tu koło Kielc w Borkowie, pod Kielcami. Sztuczne jezioro, ale jezioro już odbudowane. Najpierw było, potem popłynęło z rzeką i go nie było, potem odbudowano, znów jest. Od 4-5 lat znów jest. Pojechałem chyba w ten długi weekend, ludzi od groma, ciasno, na plaży ciasno i samochodów sporo. Musiałem więc iść bardzo powaleńku wzdłuż brzegu, wzdłuż wody, szukając dla siebie miejsca, tak żebym przy machnięciu ręką nie palnął tam kogoś w gębulę, albo żeby mnie ktoś nie przyłożył przy niechcący zbyt długim ruchu ręki. Już nie mówiąc o dzieciuchach, które bawiąc się, rzucają tym piachem w oczy, w usta i wszędzie, gdzie tylko. No zresztą znasz dzieciaki. Lazłem więc tak tym brzegiem jeziora, patrząc się, gdzie tu mogę rozbić swój ręcznik, swoje poletko znaleźć. Tam gdzieś, nagle tam gdzieś z boczku, tak jakby z tyłu słyszę, ktoś woła: halo, Ryszard, moje imię, Ryszard. No, zlekceważyłem, mało to Ryszardów w Borkowie, jednemu to psuburek, nie? Ale potem za chwilę powtórzył głos, ten głos, to samo zawołanie, ale już tak bardzo, bardziej energicznie, przywoławczo. Też nie obejrzałem się. Za trzecim razem zaintrygowało mnie, kto tu jest też Ryszardem. Obejrzałem się. No stoi gościu z taką samarą, z taką samą samarą jak moja i macha tutaj, tutaj. No ja się na niego gapię, nie wiem kto. I pytam, ja? O mnie pytasz? Tak, ty. Tu jesteśmy. No dobrze, ale <laughs> co mnie to obchodzi? No chodź tutaj, nie poznajesz mnie? Mm-mm. Stanisław jestem. Popatrz ty, <laughs> aleś się wielki Stasiu, to ty? Aleś wielki. No teraz dopiero poznałem Stanisława. Z dawnych, z dawnych lat jeszcze, no już po studiach byliśmy. O, już dawno, o, hu, hu, już ja byłem żonaty, byłem dzieciaty i on też miał, on ma chyba trójkę dzieci. I ktoś tam jeszcze koło niego na kocu siedział. No to podszedłem. Przedstawił mnie, a ci na mnie oczy, to nie poznajesz nas? Mm-mm. I mówiąc swoje imiona, przypomniałem się, skąd ja ich znam rzeczywiście. Takich znajomych miałem, a przecież to byli zupełnie inni ludzie. No, ja też się chyba zmieniłem. Oni mnie poznali, ja ich nie bardzo, zwłaszcza kobiet, dziewczyn. Za cholerę, no ale co powiem, że No nic nie mówiłem, no. Tak. Zaprosili mnie na obiad z grilla. Chodź, siadaj z nami do obiadu, bo już była pora tak gdzieś koło 15. Jest pora obiadu, siadaj z nami na obiad. Nie, no dobra, słuchaj, ja nie jestem za bogaty, żyję ze skromnej renty, emerytury, ale przecież nie będę ci wyżerał z garu, daj spokój. Aż tak biedny to nie jestem. Dobrze, dobrze. Znasz starą polską gościnność, znasz to powiedzenie, że zawsze przy obiedzie jest ten talerz i krzesło puste, czekające na niespodziewanego, spóźnionego gościa. My też mamy, myśmy też przewidzieli tego gościa jak ty, że przyjdziesz na pewno. Czekaliśmy na ciebie, mamy dla ciebie porcję. Kiełbaska czy kaszanka? No stary, trafiłeś jedno do dupy, a drugie jeszcze gorzej. Tak. No, dałem się skusić na to, nawet smakowało, przełknął, przeszło, podziękowałem, ale na końcu tak pytam się Stasiu, słuchaj, no, bo mieli grill, taki zgrabny, nieduży, taki fajny, składany, a ten grill, to gdzie ty go kupiłeś? W Praktikerze. Tu w Kielcach? No w Kielcach. A dużo dałeś? Pewnie koło stówy. A gdzie tam koło stówy, słuchaj, śmieszna cena. Groszowe pieniądze, w zasadzie darmo. Groszowe? No groszowe. 20 zł bez grosika. Oho. Faktycznie nie za dużo. I mówisz w Praktikerze? Dobra. Posiedzieliśmy po piwku, ja za to, choć oczywiście poleciałem po piwo tam do takiego barku, do pubu pod chmurką, pod takim pawilonem handlowym. Bardzo ładnie to jest zrobione. I przyniosłem na tacy 6 piw, no bo 6 i oni dwaj, 3 kobiety, no ja szósty. Jak gdyby do pary, zobacz, nie skojarzyłem tego wcześniej. No, 3 kobiety i dwóch, ja trzeci. Tak. No i ten obiad <laughs> przy nich to kosztował mnie, no nie wypowiadam, nie wymawiam, ale pewnie tyle, co w dobrej knajpie, no. Przecież się nie skończyło na jednym piwie, nie? Ale nie żałuję. Nie żałuję, bo spotkanie po bardzo wielu latach, bardzo przyjemni ludzie, mnóstwo przyjemnych wspomnień, no i to wielkie odkrycie. Oni opowiedzieli mi, że raz w tygodniu, w każdą niedzielę robią sobie taki właśnie obiad, zwłaszcza latem, w okresie wakacji. Postanowili robić sobie obiad z grilla. Pomysł fajny, tak pomyślałem.
Tak, bardzo mi się ten ich pomysł obiadu z grilla spodobał. Na tyle mi się spodobał, że 2 czy 3 dni później pojechałem do Praktikera faktycznie zobaczyć ten grill. No, była paleta, znalazłem paletę. Na palecie takie pudełka, płaskie pudełka z grubej tektury, z taką ładną, kolorową obwolutą, foliowaną. A w tym pudełku poskładany na elemenciki, na śrubki, właśnie taki grill jak Stasiu miał, jak oni tam mieli na plaży. Rzeczywiście cena 19,99. No, kupuję. Ale według mojej zasady, tak potem pomyślałem, słuchaj, jak jesteś bardzo napalony, to dzisiaj nie kupuj. Przyjdź za 3-4 dni, jak trochę ochłoniesz. Moja reguła, moja zasada. Dlatego, że jak kupuję coś za szybko, to potem długo żałuję. Trzeba było poczekać. Nie kupiłem jednak. A w międzyczasie 2 czy 3 dni minęło, byłem tu u mnie na osiedlu w Tesco. I też na palecie, wyobraź sobie, poukładane podobnej wielkości pudełka, tyle że mniej ładne. Właściwie to w ogóle nieładne, wstrętne, biała tektura z czarnym napisem. Grill ma nazwę Smyk. Ale i cena, no taniuteńko to wygląda, podle nawet, ale i cena śmiesznie niska. Tam było taniej, a tu jest no, dosłownie grosze, 11 zł bez grosika. Rozpakowałem, obejrzałem śrubka po śrubce, drucik po druciku, identiko. Najprawdopodobniej, albo oczywiście made in China, bo co dzisiaj w Polsce nie jest chińskie. Tam gdzieś na pudle jest napisane made in China. Tam też było nie wiem, czy było w Praktikerze. Na pewno, bo mówię, identyczny wyrób, prawdopodobnie, tylko importer inny. Ten importer pewnie zawarł umowę z Tesco, że sprzeda im to śmiesznie tanio i sprzedał ogromną porcję tanio, dlatego zrobił tanie opakowanie, śmieszne do bólu tanie, ale co mi po pudełku ładnym czy nieładnym, i tak do bagażnika wrzucę, i tak schowam. Tak. Też mi się spodobało. Ale dzisiaj nie kupię w myśl starej zasady. Kupiłem jutro, następnego dnia. Kupiłem. I poleciałem oczywiście jutro, następnego dnia kolejnego. Poleciałem do Borkowa zrobić sobie swój pierwszy obiad. A czy obiad mi się udał? To powiem wam za chwilę, tutaj wstawię komentarz z relacji, wyciąłem z tamtej relacji, którą robiłem nad jeziorem. Tamtą końcówkę tu wstawię i zobaczysz, czy mi się ten obiad udał.
Nieraz to będzie co innego. Ładną łeb nie.
Tak, no i niestety nie zrobiłem próby mojego smyka, mojego grilla, smyk. Nie wziąłem podpałki, a bez podpałki, no miałem trochę papieru na rozpałkę, ale papier przy takim wietrze to zły pomysł. Wiatr wydmuchał i papier, i ogień. Węgiel nie zdążył się zagrzać, zapalić i szlag trafił całą próbę. Zwinąłem to wszystko w diabli, zły jak cholera. Pójdę jednak jeszcze na plażę, posiedzę z godzinę, może troszkę krócej, a jutro pojadę na zalew w Kielcach, tam może wiatru nie będzie. Już kupię rozpałkę i zrobię ponowną próbę. Tym razem już taką poprawną, coś usmażę sobie. Tak myślę. A póki co do zobaczyska. Dokrętka jeszcze na końcu. Pewnie spytasz się, co tu stoi przede mną. To jest ten rower, który kiedyś kupiłem w wielkim pudle do składania jako kit rowerowy do samodzielnego złożenia. Zaraz ci go powiększę, zobaczysz z daleka w pełnej krasie.